W mediach społecznościowych niedawno pojawiły się niezwykłe doniesienia o zaskakującym zdarzeniu w samym centrum Mekki. Muzułmanie na całym świecie są przerażeni i zaniepokojeni, gdyż owady, które wtargnęły na teren Mekki po niedawnej ulewie, wywołały ogromne zamieszanie. Niektórzy donoszą, że islamskie sanktuarium zostało zaatakowane przez dziwne owady, co doprowadziło do niemałego chaosu w społeczności muzułmańskiej. Według różnych źródeł, które śledziły to niezwykłe wydarzenie, istnieje pewne zamieszanie co do identyfikacji owadów. Niektórzy twierdzą, że były to karaluchy, inni utrzymują, że były to świerszcze, podczas gdy większość skłania się ku przekonaniu, że szarańcza była sprawcą tego niezwykłego incydentu. Niezależnie od klasyfikacji owadów, fakt, że wtargnęły one na teren Kabi w Mekce, miejscu modlitwy milionów muzułmanów, budzi wielkie zaniepokojenie i zdziwienie. Owady te rojące się wokół świętej Kabi wywołują liczne pytania dotyczące natury tego zjawiska. Czy jest to jedynie efekt naturalnych procesów? Czy może stanowi to znak lub ostrzeżenie? Niektórzy zaczęli spekulować, czy to nie jest symboliczny znak od Jezusa, być może interpretowany jako ostrzeżenie dla wspólnoty muzułmańskiej. Reakcje na to wydarzenie są zróżnicowane. Jedni uważają je za zwykłe zjawisko przyrodnicze, podczas gdy inni widzą w tym głębszy sens i próbują interpretować to jako znak dla społeczności muzułmańskiej. To, co jest pewne, to że atak owadów na Kaabę w Mekce wywołał mieszane uczucia i intensywne dyskusje wśród wyznawców islamu na całym globie. W religii islamskiej istnieje miasto o szczególnym znaczeniu, niepodważalnie uznawane za najświętsze z wszystkich, to Mekka. To tutaj, w tym historycznym miejscu na zachodnim krańcu współczesnej Arabii Saudyjskiej, narodził się prorok Mahomet, a samo miasto odgrywa kluczową rolę w rozwoju wiary i praktyki muzułmańskiej. Mekka jest centralnym punktem dla wyznawców islamu, stanowiąc nieodłączny element ich życia religijnego. Hadż, jeden z pięciu podstawowych obowiązków każdego muzułmanina, to symboliczna pielgrzymka do Mekki. Każdy wyznawca islamu musi odbyć tę duchową podróż w pewnym momencie swojego życia, co nadaje Mekce nie tylko status fizycznego centrum, ale także ducha całego islamu. Mekka pełni również funkcję geograficznego centrum modlitwy muzułmanów na całym globie. Każdego dnia, podczas swojej modlitwy, wyznawcy islamu zwracają się w stronę Mekki. Historia Kabi jest nierozerwalnie związana z historią islamu, ponieważ od czasów Mahometa była wielokrotnie naprawiana i odbudowywana po konfliktach, klęskach żywiołowych i innych wydarzeniach historycznych.
Obecnie Kaabę prezentuje się jako sześcian wykonany z polerowanego czarnego kamienia, dominujący nad przestrzenią ogromnego meczetu, Masjid al-Haram. W kontekście ataku owadów, niektórzy badacze przychylają się do teorii, że czynniki naturalne są głównymi czynnikami stymulującymi i przyspieszającymi rozprzestrzenianie się szarańczy. Zjawisko to staje się bardziej powszechne po okresach deszczowych, które sprzyjają bujnej roślinności, tworząc żyzne środowisko korzystne dla rozmnażania, wzrostu i odżywiania tych owadów. Wszyscy pamiętamy niezwykłe zjawiska atmosferyczne, które dotknęły obszary Mekki i Medyny, przynosząc ulewne deszcze, które przekształciły tę ziemię w bujne ogrody i zielone pastwiska. Jednakże pytanie, które się nasuwa, brzmi, dlaczego szarańcza zdecydowała się rozprzestrzenić właśnie w okolicach meczetu proroka i wielkiego meczetu? Okazuje się, że wysokie oświetlenie w obu tych miejscach, wsparte przez nieustannie podwyższoną temperaturę i wilgotność, stanowią atrakcyjne warunki, które napędzają ogromne stada szarańczy z sąsiednich obszarów w kierunku tych dwóch meczetów. Jednakże niektórzy podchodzą do ataków owadów z bardziej głęboką perspektywą, twierdząc, że kryje się za nimi nie tylko prosta natura zjawiska. Przeciwnie, wskazują na duchową historię, która wydaje się sięgać korzeniami do przekonań religijnych. W Biblii szarańcza pojawia się często jako symboliczny przekaz boskiego gniewu i zniszczenia, co w znacznym stopniu rzutuje na interpretację współczesnych zdarzeń tego rodzaju. W Księdze Wyjścia dziesięć szarańcza została przedstawiona jako ósma z dziesięciu plag zesłanych przez Boga na Egipt. Owady te zaatakowały cały kraj, osiedlając się w każdej jego części w ogromnych ilościach. Wydarzenie to było kulminacją serii plag, które Bóg zesłał na Egipt w odpowiedzi na uporczywą odmowę faraona. Przed plagą szarańczy Egipt został już dotknięty różnymi plagami, z których każda była coraz bardziej niszczycielska, ale władca Egiptu stanowczo odmawiał spełnienia żądania uwolnienia Izraelitów. Symbolika plagi szarańczy w kontekście Biblii wydaje się być głęboko zakorzeniona w przekonaniu o boskim sądzie i zniszczeniu, które niesie ze sobą. Niektórzy interpretatorzy widzą w atakach szarańczy swoiste odzwierciedlenie konsekwencji nieposłuszeństwa wobec woli Boga, co sprawia, że owady te stają się symbolem surowego boskiego sądu. Po raz kolejny w Biblii szarańcza pojawia się w słowach proroka Joela, gdzie metafora tej plagi staje się nośnikiem głębszego przesłania o dewastacji i naglącej potrzebie nawrócenia. W księdze Joela czytamy: To, co pozostawił rój szarańczy, pożarła wielka szarańcza, to, co pozostawiła wielka szarańcza, zjadła młoda szarańcza, to, co pozostawiła młoda szarańcza, pożarła inna szarańcza.
Ten fragment wykorzystuje metaforę szarańczy, by przekazać przesłanie o dewastacji spowodowanej grzechem i konieczności pilnego nawrócenia. W kontekście tego biblijnego tekstu, inwazja szarańczy nie jest jedynie fizycznym zjawiskiem, ale potężną metaforą wpływu grzechu i odwrócenia się od Boga. Szarańcza w tej sytuacji staje się symbolicznym obrazem konsekwencji nieposłuszeństwa, będącą wynikiem oddalenia się od boskich nakazów. Prorok używa tej metafory, by wskazać na nieuchronne następstwa odrzucenia Boga i postępowania sprzecznego z Jego wolą. Owa metaforyczna obecność szarańczy stanowi z jednej strony ostrzeżenie, a z drugiej szansę do zadośćuczynienia. Przekaz Joela zawiera wezwanie do pokuty, skłaniając ludzi do odwrócenia się od grzesznych ścieżek, szukania przebaczenia i zbliżenia się do Boga. Ten fragment podkreśla indywidualną odpowiedzialność za własne czyny, akcentując ideę, że skutki grzechu mogą narastać, jeśli nie zostaną jak najszybciej naprawione. Prorok Joel nie tylko ostrzega przed nieuniknionymi konsekwencjami grzechu, ale również prezentuje szansę na odkupienie. W kontekście tej biblijnej metafory dewastacja spowodowana przez szarańcze jest sygnałem ostrzegawczym, nakłaniającym ludzi do uznania swoich grzechów, szukania przebaczenia i pojednania z Bogiem, zanim konsekwencje stają się nie do pokonania. Jest to zatem zaproszenie do nawrócenia, gdzie zniszczenie staje się środkiem do celu, drogą do zrozumienia, skruchy i powrotu do łaski Bożej. Zjawisko obecności szarańczy w miejscu K B może być symbolicznym znakiem boskiego sądu. Centralne pytanie, jakie się nasuwa, brzmi, kto zostanie osądzony? Sądząc według teologicznej perspektywy, każdy człowiek, który żył w czasach przyjścia Chrystusa, a także wszyscy, którzy kiedykolwiek przemierzali pokolenia czasu, staną przed sądem Chrystusa. To nie tylko ludzie, ale także szatan i upadli aniołowie, jak to zgodnie podają zarówno Juda, jak i Piotr. W świetle tych nauk, gdy wszyscy staną przed Chrystusem, dzień sądu ujawni wszystko, nasze słowa, motywy, myśli, czyny i postawy będą poddane rygorystycznej analizie. Zastanawiamy się jednak, dlaczego, skoro jesteśmy w Chrystusie i nasze dusze zostały już wprowadzone do Jego obecności, mamy stawić się przed Chrystusem w dniu sądu. Prawda o naszym wiecznym przeznaczeniu jest pewna, ale fakt, że wierzący są wzywani przed oblicze Zbawiciela w dniu sądu, ma głębsze znaczenie. Katechizm pomocnie wyjaśnia, że nie staniemy przed Jezusem z powodu wątpliwości co do naszej pozycji w Nim, ale po to, by zostać otwarcie uznanymi i uniewinnionymi przez Zbawiciela.
Jest to wyjątkowa okazja dla samego Jezusa, aby publicznie wyznać swoją miłość do tych, którzy są po Jego prawicy, ogłaszając: to jest mój lud, który ja miłuję, to jest mój lud, dla którego żyłem i umarłem. Niedawny incydent nie jest odosobnionym przypadkiem, w którym jakiś obiekt był świadkiem ataków owadów. Podobny incydent miał już miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku, co zdecydowanie przyciąga uwagę i skłania do refleksji. Jednorazowe wystąpienie tego typu sytuacji można uznać za naturalne, zwłaszcza gdy małe owady, unoszące się po ulewie, pojawiają się w poszukiwaniu bezpiecznego schronienia lub dogodnych warunków do rozmnażania. Niemniej jednak, gdy podobne zdarzenie powtarza się po raz drugi, nasuwają się pytania o to, czy nie mamy do czynienia z czymś, co wykracza poza naturalne normy. Zjawisko pojawienia się owadów po deszczu może być wynikiem różnych czynników, takich jak uszkodzenia ich siedlisk wskutek powodzi czy sprzyjające warunki do rozrodu. Choć nie można negować tych biologicznych aspektów, równie ważne jest zwrócenie uwagi na aspekty duchowe, jakie towarzyszą tym zdarzeniom. W tym kontekście warto przypomnieć Słowo Boże, które przypomina nam, że o dniu i godzinie nikt nie wie, nawet aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Niezmiernie ważne jest zatem, abyśmy nie tylko skupiali się na przyczynach przyrodniczych, ale również rozważali ewentualne duchowe znaczenie tych wydarzeń. Istnieje wyraźna równowaga między zjawiskami naturalnymi, które można wyjaśnić naukowo, a interpretacją duchową, którą można znaleźć w przekazach religijnych. Znaki, które otrzymujemy, są często interpretowane z różnych perspektyw. Zgodnie z wiarą Bóg daje nam znaki, a my jako ludzie musimy być gotowi i zdolni do ich zrozumienia. Dlatego warto być rozważnym, patrząc na te wydarzenia nie tylko przez pryzmat naukowy, ale także przez pryzmat ducha i duchowej gotowości. Nie znamy dokładnego czasu powrotu Jezusa, ale Bóg poprzez znaki daje nam szansę przygotowania się na te nadchodzące wielkie wydarzenie. Opisy biblijne dotyczące rojów szarańczy ukazują się jako proroctwo boskiej interwencji, stanowiąc wezwanie do pokuty i nawrócenia się ku Bogu. W interpretacji historii ataków owadów, te dni, w których szarańcza pojawia się jako zwiastun zdarzeń nadzwyczajnych, stają się dla nas ważnym sygnałem do uważnej obserwacji otaczającego nas świata. To głębokie wezwanie do duchowej refleksji, które zdaje się działać jak ewangelicki dzwon, nawołujący ludzkość do zastanowienia się nad własnymi drogami. Jako wierzący w Chrystusa, w tych niepewnych czasach, możemy odnaleźć źródło pocieszenia i mądrości w Słowie Bożym. Inwazja szarańczy, choć postrzegana jako fizyczne zjawisko, kryje w sobie głębokie znaczenie duchowe.
Poprzez staranne przeanalizowanie biblijnych opisów plag szarańczy, możemy czerpać inspirację do wnikliwego poszukiwania Boga, szczególnie w obliczu niepokoju, który towarzyszy oczekiwaniu na powrót Jezusa. Te dni, w których szarańcza stanowi symboliczny znak, nie tylko zwracają naszą uwagę na istotę boskiej obecności, lecz również stawiają pytania dotyczące naszych duchowych priorytetów. W obliczu tych wydarzeń, jako społeczność wierzących, możemy zgłębiać głęboko ukryte nauki i pouczenia z Pisma Świętego. Szarańcza, jako narzędzie boskiego orędzia, wzywa nas do refleksji nad własnymi postawami, zachęcając do zintegrowanej wiary i gotowości na nadejście czasów ostatecznych. W tych chwilach niepewności, kiedy znaki w przyrodzie budzą naszą uwagę, wierzymy, że nasza wiara w Chrystusa stanie się mocnym fundamentem. To właśnie teraz, w obliczu tych symbolicznych ataków szarańczy, możemy wzrastać w naszym zrozumieniu duchowego znaczenia i otwierać serca na boską mądrość, szukając pokrzepienia w obietnicach zawartych w Słowie Bożym.